Ja nigdy chyba nie widziałem czegoś takiego.
Star Wars Outlaws to w dużej mierze gra skradankowa,
Skradanie, które już przy okazji mojego pierwszego kontaktu z grą, już wtedy wydawało mi się takie sobie.
Podobnie jak w M G S pięć, bardzo często gracz może taktycznie zdecydować się, w jaki sposób podejść do realizacji swojego zadania.
w której wykonywanie zadania po cichu będzie raz opcją do wyboru, a raz odgórnie narzuconym stylem i każde wywołanie alarmu będzie oznaczało konieczność wczytania poprzedniego save'a.
To nie jest, widzowie, gra skradankowa. To nie jest gra skradankowa. Musicie mieć tego świadomość. Gry skradankowe dają ci mnogość rozwiązań. Ta gra tego ci niestety nie oferuje.
Bo zdecydowanie słabe jest to, jak często w misjach skradanych w Outlaws jest tylko jedna dobra, poprawna ścieżka.
Opcje skradankowe bohaterki są dość ograniczone, co dziwi w grze nastawionej dość mocno na granie po cichu.
Bo odniosłem wrażenie, że za każdym razem Kay ma do wykonania tę samą misję. Skradać się po wrogim terenie, przechodzić tymi samymi kanałami wentylacyjnymi, wspinać się na te same ściany, otwierać te same drzwi i hakować te same terminale.
Po prostu wkurzamy się, że ktoś z oddali, kogo często nie mamy szansy zauważyć, nagle nas odkrywa i cały plan, całe misterne skradanie się nieraz i kilka minut wcześniej. Nagle to wszystko przestaje mieć znaczenie, bo zmuszeni jesteśmy do rozwałki, albo gra w ogóle cofa nas, bo jest wiele takich obszarów, takich misji, w których po prostu nie możemy być wykryci.
Wszystko to daje całkiem satysfakcjonujące momenty skradankowe, w których trzeba się odrobinę wysilić i uważnie obserwować teren oraz planować kolejny krok. Większych frustracji może na...
Nie no, nie mogę się, widzowie, z tym zgodzić. No jak graliście kiedykolwiek w grę skradankową, to na pewno się tym nie będziecie bawić. To jest w ogóle niesatysfakcjonujące.
A samą mechanikę skradania wykonano w miarę poprawnie.
Zdarza się jednak, że nasza obecność jest tak oczywista, że fakt, że ktoś na nas nie reaguje, jest po prostu dziwny. I takie sytuacje wcale nie są rzadkością.
Natomiast sztuczna inteligencja przeciwników wydaje się celowo ograniczona, by przechodzenie misji nie rodziło frustracji. Cóż, wrogowie są więc trochę głusi i nie reagują, gdy obok nich kogoś powalimy, ale potrafią dostrzec nas z całkiem daleka, jeśli tylko przetniemy ich linię widzenia.
Niedługo z gier będzie się dało wyłączyć możliwość grania, wiecie? Gra się będzie sama przychodziła.
Jednocześnie jednak często jest po prostu irytująco i nie czujemy niemal żadnej frajdy. Ba, wręcz nie możemy się doczekać, kiedy taki etap skradany się skończy. Więc tak jak powiedziałem, na tym polu jest po prostu przeciętnie, a nawet może nieco słabiej niż przeciętnie.
Tutaj, stary, gra zmusza cię do konkretnego odklepania tego, co sobie zamyślił scenarzysta czy tam reżyser. No, no, no wypada to paskudnie. To
Walka w tej grze Jest naprawdę męcząca, irytująca i nie daje niemal żadnej frajdy.
Walka pistoletami też jest dobrze zrobiona, choć wolałbym, aby przeciwnik po jednorazowym strzale w goły łeb z pistoletu laserowego raczej już padł na ziemię z wielką dziurą zamiast twarzy, a nie lekko się zachwiał i dalej ruszył do boju. Niestety mamy tutaj kilka głupotek. O waleniu gołą pięścią w hełm szturmowca, aby go skapiszonować, napisano już wiele, ale i przy strzelaniu ten element, no cóż, też jest dość głupi.
Natomiast na co narzekam jest fakt, że kiedy już do strzelania dojdzie, no to po prostu nie jest ono przyjemne. Przeciwnicy biorą na siebie stanowczo zbyt wielu kul. W ogóle nie czujemy mocy naszego blastera, nie czujemy, że cokolwiek wartościowego on robi. Ba, wręcz mamy poczucie, że siłujemy się z nim, bo nie tylko nie daje on niemal damage'u, ale co chwilę musimy go składać.
No i misja wygląda tak. Wchodzisz na misję, element platformowy. Każda misja jak na razie rozpoczynała się od elementu platformowego. Przejście pomiędzy elementem platformowym i tym kolejnym jest zrobione tak leniwie, że nieraz dosłownie rzekomo gdzieś wchodzisz, wlatujesz do jakiegoś budynku, masz czarny ekran i jesteś teleportowany. Potem przechodzimy do elementu skradankowego.
Wspinanie się po skarpach, skakanie po platformach i unikanie rytmicznie aktywujących się śmiertelnych pułapek to dla Kay chleb powszedni.
Nie są może platformowymi łamigłówkami rodem z Metroidvanii jak w Jedi Survivor.
No patrzcie, Jezu, widzę, patrzcie na tą animację skoku, no to jest gra za czterysta czterdzieści złotych, no zobaczcie, jak to wygląda, to Prince of Persia, Piaski Czasu, nie wiem, tam z dwa tysiące chyba trzeciego roku wyglądała lepiej. O co chodzi?
Oczywiście tą najważniejszą, najfajniejszą i budzącą sympatię od samego początku jest Kay, czyli główna bohaterka. Czyli postać, z którą niesamowicie łatwo się utożsamić, ciężko jej nie lubić i po prostu kibicujemy jej w jej zmaganiach.
Bo Kay to postać, która obsysa i nic nie wnosi, a wręcz czasami potężnie irytuje. Ale i tak, przymykałem na to oko.
Generalnie sprawdza się w roli żeńskiego Hana Solo. Jest wystarczająco charyzmatyczna i sympatyczna, nawet pomimo kiepskiej mimiki oraz fatalnego lipsynka.
Kay jest charyzmatyczna, jak można Kay porównać do Hana Solo, stary? Ty, no to już są chyba, to jest chyba, to już, to już jest jakoś totalnie na jaja nagrane, nie? Kay jest charyzmatyczna. Czym się przejawia charyzmatyczność Kay? Nie, no, no naprawdę, chciał, chciałbym, widzowie, usłyszeć jakikolwiek argument, który to potwierdza. Czy ona jest właśnie giga nudna jak flaki z olejem?
A główna bohaterka nigdy tak naprawdę nie rozwija się jako postać.
To jest, widzowie, jedna z tych gier, gdzie w samouczku zdobywasz ogromny statek. Tak, o, po prostu. No bo w sumie nie chce nam się pisać scenariusza, nie chce nam się tworzyć postaci, która musi do czego, do, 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 do czegoś dojść.
W ogóle nie czujemy mas naszego okrętu, a dogfighty sprowadzają się do wciśnięcia jednego przycisku spustu po to, żeby auto nacelować na przeciwnika i potem po prostu w niego strzelać.
Poboczne. Samo latanie jest całkiem spoko, również walka sprawia radochę, choć w mojej opinii jest trochę za prosta.
Tak, Star Wars Outlaws to nie tylko skradanie i strzelanka T P P, to także quasi-sim kosmiczny z mechanikami wyjętymi Wprost ze Starfielda. Mamy więc możliwość latania po ograniczonej przestrzeni wokół planet, są automatyczne lądowania, jest też
Ty, mi się wydaje, że powiedzenie, że coś ma mechaniki wyjęte wprost ze Starfielda, to jest yy, policzek trochę, nie? W stronę gierki. Kurwa. Ty, jeździ się tym zajebiście. <laughs> Co jak co, jeździ się tym zajebiście.
No i mamy jeszcze karciankę. Nie polubiłem jej za pierwszym razem, bo nie ogarnąłem zasad. Tym razem przysiadłem do niej i jest to całkiem fajna gra, choć w mojej opinii zdecydowanie za prosta w wygrywaniu. Ale całkiem nieźle to obmyślili i Sabacc mógłby być normalną grą karcianą, bo jest tutaj całkiem niezły potencjał.
Czasem w Sabaka grałem dosyć często i za każdym razem dawało mi to masę uciechy. Gra niby jest w założeniach prosta, bo jest to taki poker, ale no właśnie dużo, dużo łatwiejszy, ale w przedziwny sposób już same jej założenia są wciągające.
Jeszcze stary ta minigierka, widzowie, ta minigierka. Już wczoraj, ja, ja tak wczoraj zroastowałem tą minigierkę. Ludzie mówią, no już ta minigra istnieje, ten, ta minigra istnieje już od dawna w tym lorze Star Warsów. Nie interesuje mnie to, widzowie, czy ta gra interesuje i, i ten, czy ona występuje od dawna, czy nie występuje. Ta gra jest tragiczna, kurwa. Widzowie, Pazak przy tym to jest gra skilla. Pazak. To jest poker dla debili, nie?
Możemy nauczyć się grać w Sabaka, czyli całkiem przyjemną karciankę i ulubiony sposób na spędzanie czasu w zawszonych melinach.
Ta gra ma, ona bazuje tylko i wyłącznie na szczęściu i nie masz tutaj żadnego elementu strategii. Dosłownie żadnego nie masz elementu strategii tutaj, no nie?
To Sabacc staje się naprawdę dużą niespodzianką w tej grze.
Jak masz, kurwa, nie wiem, więcej niż osiemdziesiąt I Q, to zawsze wiesz, jaki podjąć wybór. Tu nie da się podjąć złego wyboru dosłownie w tej grze, no nie? I, i całość się spłyca tylko i wyłącznie do tego, jakiego masz farta.
To chyba pierwsza od dawien dawna gra Ubisoftu, która ma ciekawą fabułę, zapadających w pamięć bohaterów i całkiem niezłe dialogi, których słucha się bez uczucia żenady.
A ja, widzowie, ja całkowicie się z tym nie mogę zgodzić.
Przede wszystkim sama historia właśnie, intryga, która na początku wydaje się zupełnie banalna, ale z każdą chwilą się zagęszcza i chociaż jednocześnie jest totalnie gwiezdnowojenna, to także zanurzona jest w takiej części tego uniwersum, której normalnie nie eksplorujemy w filmach czy w serialach.
Każda główna misja jak na razie jest stworzona dokładnie w tej samej formule. Rozpoczynasz, rozpoczynasz misję dennym dialogiem, który nie wnosi nic, naprawdę nie wnosi nic, nie ma żadnej ciekawej ekspozycji świata, nie ma przedstawienia postaci. Postacie są tutaj naprawdę blade jak jasny skurwiel.
Misje fabularne w Outlaws są dobrze zaprojektowane, szczególnie te z początku gry. Potem już trochę jest gorzej, a potem znowu lepiej. Taki trochę roller coaster.
Jest zasługą tego, jak dobra jest fabuła gry i jak bardzo kipi ona naprawdę fajnym, unikatowym klimatem.
Misje fabularne są fajne, a jej są też mocno liniowe.
Warstwa fabularna nigdy nie nabiera tempa. Rozgrywka nie wychodzi poza nakreślone pierwotnie schematy Misje poboczne pozostają prozaiczne, te główne, mimo oczywistego potencjału, nie rozwidlają się fabularnie.
Tylko dobrze wkomponowują się w filmową rozgrywkę. Tworzą bardzo spójne środowisko, w którym misje poboczne pasują do fabuły i fachu bohaterki, a nie są wymyślonym na siłę wypełniaczem.
Tą najfajniejszą, tą najlepszą w mojej opinii jest fabuła i wszystko to się z fabułą wiąże.
Również misje poboczne wcale nie są gorsze, znajdziemy tutaj sporo ciekawych historii, ale te przygody też są nam serwowane nienachalnie.
Ta gra pozornie udaje, że jej głównym elementem sprzedażowym jest fabuła i narracja. One są denne, naprawdę. To jest, to jest, to jest, to jest infantylne. To jest, to jest, a to, to, to kwestionuje twoją inteligencję jako odbiorcy, sposób pisania tych dialogów. Jak, jak, jak bardzo one nie posiadają jakiegokolwiek polotu. Obrazek w tle jest giga fajny.
I w porządku są także modele twarzy i mimika ważnych fabularnie postaci, bo te mniej istotne wyglądają już naprawdę źle.
A te włosy jak z tektury niestety wyglądają, nie? One całe się tak telepią.
F S R na PlayStation pięć to niestety nie jest dobre rozwiązanie. Wszystko w ruchu zamienia się w papkę, przepaskudnie wygląda woda czy pop-up roślinności.
Tu się cały czas dynamicznie doczytują tekstury.
W cutscenkach mamy totalny wypas i pierwszą ligę, ale gdy już idziemy po ulicach, to widać, że ludziki raczej detalami nas nie zaskoczą. Szturmowcy co prawda zawsze wyglądają pięknie i dostojnie, ale ludzkie wieśniaki to już widać, że najprostsze ludki z kreatora, najczęściej w menelskiej czapce, aby ukryć, że nie mają włosów.
W każdym kadrze, jak ruszasz kamerą, ci się na bieżąco doczytują tekstury. Ja pierdolę! Ej, widzę, czegoś takiego to nie było w Cyberpunku nawet na premierę.
Jeśli coś kuleje w grze, to różne małe drobiazgi, głównie techniczne.
Stary z D L S S-em, z Frame Generation. To jest absurdalnie nieakceptowalne dla mnie.
Wszystko jest fajne, przyjemne i zapewniające rozrywkę, ale nigdy nie przeszło mi przez myśl, że mogła to być na przykład kandydatka do gry roku.
Ubisoft kolejny raz dowodzi, że oprócz Rockstara nie ma sobie równych w kreowaniu otwartych światów, które eksploruje się z prawdziwą przyjemnością.
Nie wierzę w to, co słyszę. To jest ten? To jest, słuchajcie... No nie. To nie jest materiał sponsorowany.
Tytuł o wielu elementach, z których większość wykonana jest poprawnie lub dobrze, ale nigdy znakomicie czy wyjątkowo rozlegle.
Wszystkie te wady i zalety, wszystkie te przeciętne i zupełnie zwyczajne rzeczy składają się na grę, która o dziwo nie jest wcale taka zła, jak mogłoby wynikać ze stosunku omawianych w tym filmie rzeczy negatywnych i pozytywnych.
Gwiezdne Wojny nadal tu są, w trochę bardziej postępowej formie, ale wciąż. I powiem wam, że chcę więcej takich gier.
Dlatego myślę, że nie jestem w stanie polecić tej gry nikomu poza naprawdę największymi fanami Gwiezdnych Wojen. Cała reszta, nawet jeżeli czuje, że jest tu coś, co mogłoby ich interesować, chyba powinna poczekać na jakąś wyprzedaż.
Dali ocenę liczbową, wy tak piszecie, że to jest, że dali osiem na dziesięć, czy serio dali temu osiem na dziesięć? Oni dali temu osiem na dziesięć, ja pierdolę. To, to, to już skrupułów trzeba nie... Sorry, to już trzeba być totalnie pozbawionym skrupułów, nie? Może to jest zero przecinek osiem na dziesięć.